Zapraszam również, bo bez tej osoby ta uroczystość się nie wydarzy. Po mojej lewicy pani Aleksandra Szwed, kuratorka wystawy. Proszę Państwa, ogromnie mnie cieszy ten widok rozpościerający się przede mną, przed kuratorką. Państwa ilość i ten zaszczyt, który nam, nas obdarowaliście, czy nas zaszczyciliście obecnością. Za to jestem Państwu niezmiernie wdzięczny. To rzeczywiście pierwsza nasza w tym roku wystawa, na którą zapraszamy Państwa w Pawilonie Czterech Kopuł Muzeum Sztuki Współczesnej. Wystawa, powiedziałbym, nie do końca oczywista, nie do końca przewidywalna. Wystawa, która rzeczywiście, co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, będzie i w Państwa duszach, ciałach, umysłach, ale też i, jak wierzę, tych rzeszy gości, którzy przybędą tutaj na swój sposób bardzo specyficzny rezonować. Będzie to pozostawiało pewien ślad, a wzbudzało pewną dozę refleksji. dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące piątego roku zakończyło się dość niezwykłe życie. Tragicznie zakończyło. Niespodziewanie, zapewne bardzo, bardzo przedwcześnie. Jak Państwo wiecie, tego dnia odszedł w tragicznych okolicznościach Zdzisław Beksiński. Artysta, który darł się na swój sposób z impetem, przebojem do podręczników polskiej historii sztuki. Artysta, który dzisiaj zwłaszcza cieszy się ogromnym zainteresowaniem, ba swoistą estymą. To, co pozostawił, te szczególne wizje swojego świata, pełne apokaliptyzmu, weryzmu, turbizmu, Ogromnej dawki pesymizmu, jak się okazuje, ogromnie mocno oddziałują na odbiorców, na publiczność. Ten powszechnie znany i honorowany aspekt jego twórczości poniekąd zwolnił nas z obowiązku jego przypominania. To, na co chcemy Państwa zaprosić, to mniej znany, acz kto wie, czy nie istotniejszy, nie ważniejszy, nie bardziej w wymiarze swojego charakteru rewolucyjny fragment jego życia i jego działania. W twórczości fotograficznej Beksiński oddawał się zaledwie niespełna dekadę. Tak jak gdzieś oczywiście w dzieciństwie zmierzył się z tym wyzwaniem, realizując swoje marzenia szkoły filmowej, to tak naprawdę dopiero w latach pięćdziesiątych rozpoczął tę niezwykłą przygodę, przygodę, która rzeczywiście w przypadku tego artysty doprowadziła go do pewnego końca, do szczególnego rodzaju finału, który sprawił, że porzucił to medium, ten sposób wyrażania, artykułowania swoich doznań, ekspresji. Pozostawił zamknięty, zwarty zespół dzieł, które dzisiaj będziemy mieli okazję, choć nie po raz pierwszy, to oczywiście warte podkreślenia, ale oglądać w takim wyborze i w takim charakterze.
You have a mail message.
Tu bezwzględnie trzeba przypomnieć historię tej naszej kolekcji, bo jej wartość jest, rzekłbym, niezwykła, ekstraordynaryjna. Kiedy w pewnym momencie Beksiński podjął decyzję o tym, aby pożegnać się z miejscem, miastem swojego urodzenia, miastem młodości, czyli z Sanokiem, kiedy rozważał, co w efekcie udało mu się zrealizować, przeniesienie do Warszawy, wtedy też zrodziła się idea, pomysł, chęć, wola przekazania tego, co powstało w tych czasach młodości, a w szczególności w tych czasach eksperymentów fotograficznych jednemu z muzeów. Mam szczególną przyjemność, zaszczyt i wielką radość gościć wśród nas tego, kto podjął się tego niezwykłego działania, kto poznał artystę i wspólnie To im zawdzięczamy, w szczególności właśnie obecnemu tu wśród nas panu doktorowi Adamowi Sobocie, to, że w pewnym momencie dokonany został właśnie tak hojny, tak niezwykły przekaz dzieł Beksińskiego do naszej kolekcji. To wydawałoby się rzeczą zwykłą i prozaiczną, ale nie jest. Dlatego, że ten przekaz był w pełni świadomą decyzją artysty. Ba, niezwykle selektywnie podszedł do wyboru tych dzieł, które chciał przekazać Muzeum Narodowemu we Wrocławiu. W efekcie trafiło do nas blisko dwieście zdjęć, które spośród tej mnogości nawet dzisiaj obecnych na rynku antykwarycznym wyróżniają się czymś bezdyskusyjnym. To nie dość, że to są właśnie przez niego samego, artystę, wykonane odbitki, to także z szeregu różnych, powiedziałbym, wersji zawsze wybierał tę, którą uznał za najwartościowszą, najcenniejszą. Na tym zasadza się wyjątkowość tej kolekcji. Kolekcji, z którą tylko może konkurować miejsce, w którym spoczęła cała spuścizna artysty. Myślę tu oczywiście o Muzeum Historycznym w Sanku. Chciałbym dyrekcji tego muzeum bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za to, że z taką otwartością, ba, swoistą empatią odniosła się do naszego projektu i spełniła nasze swoiste życzenia, ba, marzenia, aby stworzyć tu, we Wrocławiu, jedyny w swoim rodzaju niezwykły, komplementarny, może więcej, iście holistyczny pokaz twórczości tegoż artysty. Wystawę bardzo gorąco Państwu polecam, także dlatego, że jest to pewien materiał, kolokwializm, który godny jest swoistego przeżycia, pewnej uroczej, niezwykłej empatii, której Państwu bardzo gorąco życzę. U początku tej wystawy znajdziecie Państwo pewną niezwykłą prezentację powstałą czy wykonaną przez przyjaciela Zdzisława Beksińskiego, Normana Leto, którego tu też mamy zaszczyt gościć. Jest to rzeczywiście pewna wizja drogi życia, tego wszystkiego, co tworzyło, co budowało, częściowo też na swój sposób niszczyło osobowość Zdzisława Beksińskiego. Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo serdecznie Państwa witając, a wśród Gości, tyluż znamienitych, proszę mi pozwolić, bo do tego zobowiązuje mnie jedna z plansz, pani Dominika Cebrat, dyrektorka Banku Polskiego P K O Bank Polski, naszego mecenasa. Ogromnie się cieszę, że właśnie u progu tej wiosny dane nam jest zobaczyć, ale może jeszcze bardziej przeżyć coś, co rzeczywiście na długo, jak wierzę, pozostanie w Państwa pamięci. A teraz pozwólcie Państwo, że poproszę o zabranie głosu kuratorkę wystawy. Tu zanim poznacie tembr jej głosu, bo będzie to swoista premiera, warto nadmienić, że to, co stworzyła, to, co wymyśliła, ba, a wreszcie to, co zrealizowała, to swoisty debiut kuratorski, choć nie po raz pierwszy mierzy się z wyzwaniem, jakim jest wystawa, to tu po raz pierwszy rzeczywiście dane jej było całkowicie indywidualnie, choć przy ogromnej życzliwości i wsparciu wielu ludzi, o czym za chwilę zapewne usłyszycie, zrealizować, jak mniemam, jak przypuszczam, czy jak mówili Polacy w przeszłości, jak duszę, swoiste marzenie. I o tym marzeniu, o tej jedynej, niepowtarzalnej przygodzie, o tym, co, jak to powstawało i do czego doprowadziło, przed Państwem pani Aleksandra Szweda. Bardzo proszę.